Z każdym następnym szukałem czegoś nowego i tak jak obejrzałem Lostów, to potem obejrzałem House'a. Jak obejrzałem House'a, no to powiedzmy obejrzałem Breaking Bad, jak obejrzałem Breaking Bad, no to Sherlocka i tak w kółko, w kółko. I teraz to już jest taką chorobą, że jak nie mam czegoś oglądać, to chodzę po prostu po domu i szukam sobie jakiegoś zajęcia.
To jest na tej zasadzie, jak kiedyś H B O na przykład, czy Canal Plus emitowały filmy. I to wystarczyło. U nas premiery filmowe, u nas premiery filmowe, u nas premiery filmowe. Natomiast w momencie takiego ruszenia się piractwa najpierw, a potem tych platform takich, na których można obejrzeć sobie za stosunkowo nieduże pieniądze filmu, nagle atrakcyjność kanału z filmami spadła dramatycznie. Stąd te seriale. I dopóki one będą warunkowały przychodzenie klientów, już nie mówię widzów, ale klientów, to będą produkowali coraz więcej. Teraz już nie jest yy, hasło tak jak kiedyś było u nas najwięcej premier filmowych, teraz jest u nas najwięcej premier serialowych.
Napisałam maturę i postanowiłam sobie zrobić rok przerwy przed studiami i odkryłam internet i odkryłam seriale i wtedy to był taki przełomowy czas trzech, czterech, pięciu miesięcy, gdzie oglądałam wszystko, pochłaniałam wszystko, oglądałam wszystkie te długie sezony właśnie. Wtedy obejrzałam Doktora Who i potem to już poszło.
W latach osiemdziesiątych, akurat wtedy z rodzicami mieszkałem za granicą na placówce. Jakimś przypadkiem całkowitym jako nastolatek e, zobaczyłem w telewizji po prostu odcinek Star Trek Next Generation. Po prostu ten serial przypasował i filozofia, jaką on wyznaje. No i to chyba była po prostu miłość od pierwszego wejrzenia.
Zaczęłam to robić, kiedy jeszcze pracowałam w oddziale dziennym i w hostelu dla osób uzależnionych i miałam takie długie dyżury. No i że nie za bardzo była możliwość, żeby sypiać jakoś bardzo, to, to starałam sobie noce jakoś zajmować. Ja przy książce zasypiam, więc um, zaczęłam um, podpytywać znajomych, którzy wiedziałam, że mają jakiś tam dostęp do, do seriali, no i tak, i tak właściwie się wciągnęłam, tak?
Na pewno pierwszą rzeczą, którą się wciągnąłem, to było Lost oczywiście. Pamiętam jak dziecko, no w sumie byłem jeszcze wtedy dzieckiem, leciało na jedynce i po te dwa odcinki się czekało co tydzień.
Przełom liceum i, i studia to był taki moment, kiedy rzeczywiście był na tyle powszechny dostęp do internetu i to było tyle łatwe śledzić te seriale, że yy, zdecydowanie dużo więcej się tego oglądało. Może to była kwestia też wolnego czasu, bo na studiach tego czasu wolnego było więcej.
Publiczność serialowa się dzieli obecnie na tyle różnych segmentów, że ciężko byłoby wyciągać średnią. Generalnie seriale są ciągle lokomotywami ramówek telewizyjnych. No ale to nie znaczy, że te seriale docierają do wszystkich publiczności, bo mamy też sporą rzeszę ludzi, którzy już w tej chwili głównie oglądają seriale w internecie. Są to przede wszystkim osoby młode, z pokolenia tak zwanych milenialsów. Dwie trzecie tych osób to są light viewerzy telewizji, czyli tacy widzowie, którzy nie spędzają więcej niż dwie godziny dziennie przed odbiornikiem telewizyjnym i tylko niespełna połowa z nich codziennie włącza telewizor. Jeszcze dziesięć lat temu to była ponad połowa, czy blisko sześćdziesiąt procent. Mam tu na myśli widzów w wieku piętnaście dwadzieścia cztery lata. No to są to osoby, z których kilkadziesiąt procent korzysta z internetu jako źródła seriali, no i tam je ogląda na różne sposoby, czy ściągając z torrentów, czy korzystając z serwisów V O D, legalnych bądź nielegalnych, płacąc bądź nie płacąc.
Kiedyś jeździłem na deskorolce, ale od kiedy ukruszyłem kość, to sobie dałem spokój i sprzedałem. Grałem też w kosza, ale no od kiedy ukruszyłem kość, to, to tak samo. Stałem się takim pulchnym grubaskiem i tylko leżę i oglądam seriale. Z tym się wiąże moja obecna sytuacja, że olałem studia na Uniwersytecie Jagiellońskim w wspaniałym kierunku amerykanistyka, polecam wszystkim. <laughs> I zapisałem się do szkoły filmowej na scenariopisarstwo i zobaczymy, jak będzie na pierwszych zajęciach. Mam nadzieję, że się jakoś rozwinę i kiedyś w końcu jakiś dobry polski scenariusz powstanie. Prócz Seksmisji oczywiście.
Oglądam sobie do śniadania, na przykład komediówki, takie dwudziestominutówki, to na przykład do śniadania sobie zawsze włączam. Oglądam właśnie przed snem, do ćwiczeń, oglądam do gotowania. Oglądam z notesem, więc lubię sobie zanotować jakieś tam fajne, fajne obserwacje czy cytat.
Oglądam zawsze w łóżku. Musi być to pozycja leżąca, inaczej się nie da. Ale też bardzo często do jakiegoś posiłku lubię sobie włączyć i to też już posiłek leży zimny, czterdzieści minut serialu, a się człowiek gapi, czyta te napisy.
Oglądam czasami w środkach komunikacji, oglądam na uczelni, na wykładach, na przykład na wyciszonym głosie.
W metrze na przykład mm, oglądam sobie Daredevila na Netflixie. Obejrzałem niedawno Jessica Jones. Od kiedy mam Netflixa i kupiłem nieco lepszy telefon i specjalnie podbiłem sobie abonament do dziesięciu giga. Właśnie, żeby móc oglądać sobie w metrze, jak jadę do pracy, te piętnaście dwadzieścia minut, zawsze fragment, fragment aktualnie, tak jak mówię, Daredevila.
Najbardziej szaloną chyba formą oglądania seriali było swego czasu, jak się kładłem do łóżka i oglądałem na telefonie.
Jakieś proste seriale typu Przyjaciele.
Drugi taki moment, kiedy oglądamy regularnie seriale, no to już z dziewczyną, no to jest podczas posiłków. Siadamy i zawsze sobie coś właśnie puścimy i obejrzymy zawsze do końca po posiłku. Jeden odcinek czasem, jak coś lepszego, to dwa odcinki się zdarza, no i tak się nagle robi. Na przykład no, kolacja miała być od tej dwudziestej, a już jest dwudziesta druga, więc tak to się czasem kończy. Zawodowo aktualnie jestem technical writerem, czyli specjalistą od dokumentacji informatycznej, a przez dziesięć lat byłem tłumaczem informatycznym, a wcześniej dziennikarzem w pismach informatycznych.
Wśród młodych widzów, czyli właśnie w tej, w tej grupie na przykład piętnasto-dwudziestoczterolatków, spada skłonność do oglądania seriali zagranicznych w telewizjach. No i pewnie nie należy się dziwić, że widownia stacji filmowo-serialowych, szczególnie stacji płatnych, mam na myśli te kanały kablowo-satelitarne jak nie wiem, H B O, ale Kino, one tracą widzów szczególnie z tych młodych segmentów, ponieważ tamci widzowie są tak spragnieni nowości, są już często binge-watcherami takimi, którzy chcą oglądać po ileś odcinków za jednym posiedzeniem, że oni nie są skłonni czekać na emisję w tradycyjnej telewizji, tylko ściągają sobie bądź oglądają serial w internecie.
Kiedyś było tak, że bardzo lubiłam ten okres oczekiwania z odcinka na odcinek, że coś tam będzie działo. Teraz y, zdecydowanie bardziej sobie cenię oglądanie serialów ciurkiem sezonami. Więc jeżeli już czekam, czekam, aż to wszystko wyjdzie i po prostu siadam i wtedy mnie nie ma na przykład na dwa dni i wszystko tam oglądam, te dwadzieścia kilka odcinków, czy po trzynaście, czternaście odcinków.
Irytuje mnie oglądanie jednego odcinka. <laughs> Naprawdę, ja, ja zbieram, jak już sama teraz sama sobie te seriale organizuję, to zbieram. Od, od zawsze mnie irytowało, że w jakimś takim ważnym momencie jest koniec. Nie? Wiadomo, że to o to chodzi, żeby wciągnąć widza w, w to, co się, co się dzieje. Natomiast no, ja już jak siądę, to już chcę od początku do końca, tak, zobaczyć. Od czterech lat zajmuję się robieniem tortów, robieniem ciast, różnych słodkości i od roku prowadzę kawiarnię. A wcześniej robiłam bardzo dużo różnych innych rzeczy. Jestem specjalistą terapii uzależnień, a z pierwszego wykształcenia jestem magistrem historii. No teraz aktualnie głównie lepię zwierzątka z cukru.
Teraz chodzę dosyć wcześnie spać, bo po dwudziestej trzeciej. Kiedyś było tak, że się chodziło spać koło pierwszej, drugiej i się oglądało Dextera do późnych godzin, a, a teraz no, człowiek jest starszy, mam mniej sił, musi się bardziej wysypiać. No i tego czasu na seriale jest troszkę mniej. Na co dzień pracuję w dużym domu mediowym, zajmuję się współpracą z influencerami, także tworzę content, czyli treści na Facebooka, Instagrama i inne kanały social mediowe.
Internet jest już stosunkowo tani, bardzo powszechny. Ci widzowie nie muszą czekać na porę wyznaczoną ramówką telewizyjną. Mogą sobie obejrzeć na wybranym przez siebie ekranie, w wybranym miejscu, w wybranym czasie. Zaraz po premierze, często przed telewizyjną premierą w Polsce. No i zwyczajnie są wyzwoleni z tych ram czasu i miejsca, no i tę wolność wybierają.
No teraz akurat tutaj w wynajmowanym mieszkanku, no to musi mi wystarczyć laptop, ten ledwo tam chyba piętnastocalowy, ale zawsze lubię w jak najlepszej jakości na dużym telewizorze i wtedy jest bajka.
Telewizor zdecydowanie. Od kiedy mam Netflixa, również kupiłem coś, co się nazywa Chromecast i co jest wyjątkowo wygodnym urządzeniem. Podpina się to do portu wideo w dowolnym telewizorze. Telewizor nie musi mieć żadnej funkcjonalności i z, za pomocą komórki się steruje tym urządzeniem i można oglądać wszystko na Netflixie i wszystko na YouTubie.
Na laptopie oglądam. No nie oszukujmy się, nie mam, nie mam ich w większości z takiego źródła, wiesz, jak, jak teraz Netflix jest, to teraz się zastanawiam, tak, czy, czy po prostu tego Netflixa sobie nie, nie podinstalować w jakiś sposób.
Oglądam na telewizorze i oglądam na komputerze, na laptopie i oglądam na telefonie. Tabletu nie mam, ale jeżeli, ale miałam przez jakieś tam chwilę, to też oglądałam. Pracuję w, w, pop, w popkulturze w tym momencie, więc oglądam seriale trochę do pracy też, ale nie wiem, czy to będzie miało jakiś wpływ na moją przyszłość, bo generalnie wiążę przyszłość jednak z psychologią, ale na pewno nigdy tego nie rzucę.
Oglądam absolutnie na wszystkim. Oglądam na tablecie, oglądam na komputerze, oglądam na telewizorze. Rzadko zdarza mi się oglądać na komórce i y, też jestem trochę zaskoczona y, wzorami oglądania tych, tego młodszego jeszcze od siebie pokolenia, dwudziestolatków, bo wśród nich spora część, chyba około trzydzieści procent ogląda seriale na komórce.
To, że oglądam na telefonie, to chyba świadczy o tym, że aż tak nie przywiązuję wagi do jakości. Dla mnie ta forma zawsze była, żeby ta forma była dla mnie maksymalnie wygodna, że, że maksymalnie wygodna i dostępna.
Telewizje w Polsce mają z nimi duży problem. Mówimy o tych zachodnich serialach. Wydawałoby się, że wszyscy nic innego nie robimy, tylko czekamy na, na, na te seriale i je oglądamy. Okej, ale jeżeli one przychodzą później, a w, u nas też ludzie czytają w, w różnych językach przecież, to dowiadują się o tym, że ten serial gdzieś tam wchodzi z wyprzedzeniem i go oglądają wcześniej, już w internecie. W związku z czym teraz polska telewizja ma do wyboru albo go puścić i udawać, że, że to jest wielka premiera, z pełną świadomością tego, że one są obejrzane już.
Nie mam telewizora. Telewizora nie mam od dwa tysiące dziewiątego roku.
Telewizji tutaj w tym mieszkaniu nie mam w ogóle kablówki, telewizor stoi tylko po to, żeby czasem włączyć konsolę.
Tradycyjnej telewizji nie oglądam od wielu lat. Miałem przez jakiś czas telewizję kablową, jeszcze w poprzednim mieszkaniu, jak mieszkałem sam, ale to tylko dlatego, że był po prostu bardziej atrakcyjny finansowo pakiet razem z internetem i telefonem stacjonarnym. Teraz już całkowicie przeszliśmy tylko i wyłącznie na internet.
Telewizja nie ma już niczego nam do zaoferowania, przecież nie będziemy oglądać piętnastego sezonu i tam gwiazdy tańczą na lodzie do góry nogami na łyżwach.
Telewizję tradycyjną zdarza mi się obejrzeć, jak przyjdę do rodziców, którzy są bardzo tradycyjni, oglądają tylko tradycyjną telewizję.
Polski rynek jest bardzo konserwatywny i polski widz też jest bardzo konserwatywny, więc jeżeli spojrzymy sobie na takie grube cyfry i przeanalizujemy czas oglądania telewizji w ostatnich latach, no to widzimy, że on jest przerażająco stabilny.
Jak spojrzysz na e, ramówkę programu i tylko przesiejesz po prostu y, przez technologiczne możliwości, przez y, takie rzeczy jak szybki montaż i, i tak dalej, to naprawdę w Polsce nie zmieniła się telewizja.
Na pewno czuję się inny od tych, którzy oglądają jakieś bzdety, w sensie tą taką telewizyjną papkę.
Dlatego właśnie widownia przechodzi w Polsce do internetu i do V O D. Dlatego, nie dlatego, że, że telewizja sama w sobie nie mogłaby tego zrobić. Telewizje w Polsce mogłyby zatrzymać yy, widzów, gdyby były prawdziwymi telewizjami, a nie inkubatorami dla różnych starych jaj, które się tam podgrzewa i odgrzewa i monetyzuje się. Publiczność odejdzie całkowicie w Polsce do internetu, jeśli nie telewizje nie, same nie będą chciały tego zatrzymać.
No ja bym bardzo chętnie oglądał seriale w telewizji, ale gdyby to było z napisami, ja nie widzę żadnego problemu. Mógłbym nawet wtedy za to płacić, ale nie będę płacił za coś, co mi się nie podoba, czyli lektor.
Przede wszystkim napisy. Na przykład niektórych seriali się nie da oglądać bez napisów, jak na przykład Suits. Bez napisów to jest masakra się rozeznać w tym.
Nie oglądamy z lektorem, pamiętajcie, bo to jest zabójstwo dla uszu i dla angielskiego.
Filmy są passé, ogląda się serial jako opowieść fabularną, społeczną, głos w dyskusji, a wszystko to, co kiedyś miał Balzac w literaturze, czyli opowieść o, o społeczeństwie, o, o strukturach tego społeczeństwa, analizie, to wszystko przejęły seriale.
Star Trek przede wszystkim przyciąga ludzi, którzy, którzy szukają czegoś więcej niż tylko rozrywki w serialu, ale Szukają również jakiejś trochę głębszej filozofii. Pierwszy Star Trek powstał w latach sześćdziesiątych. Wiadomo, że lata sześćdziesiąte jeszcze nie były specjalnie tolerancyjne, szczególnie w U S A. Czarnoskórzy byli traktowani nieco gorzej, była zimna wojna z Rosjanami. Ameryka również miała trochę na pieńku cały czas z Japonią po drugiej wojnie światowej. I teraz w latach sześćdziesiątych pojawia się serial, gdzie na mostku kapitańskim statku kosmicznego znajduje się Rosjanin, znajduje się Japończyk i czarnoskóra, która jest pełnoprawnym oficerem. To był właśnie Roddenberry, to była jego wizja.
Po prostu seriale są teraz takie odważne, takie coraz bardziej tak próbują przyjmować jakieś tabu, mówić o ważnych rzeczach, jakieś tam kontrowersje się pojawiają, jakieś, próbują tam interpretować jakieś tło społeczne, polityczne i to jest właśnie takie fajne, że one są na czasie, tak?
No, kiedyś serial był zupełnie czymś innym, tak? Serial kiedyś to była dynastia, no, albo nie wiem, klan, albo coś w tym rodzaju, tak? Nie było fajnych seriali. Nie było, nie było ciągu odcinków, gdzie jedno po drugim wydarzałoby się coś ciekawego i gdzie by byli dobrzy aktorzy.
Nie wiem, kiedy się wykształcił taki trend, że jednak w telewizji znacznie więcej przychodzi. Przychodzi więcej brutalności, przychodzi więcej jakichś kontrowersji i producenci filmowi się spinają, żeby rzeczywiście mieć świetne wyniki, oglądalności. W telewizji są mniejsze budżety, ale wtedy też można po prostu bardziej poszaleć.
Bardzo ciężko mi jest wysiedzieć i często na trzy razy albo gorzej oglądam film. Gdyby uciął się w połowie i trwał godzinę, <laughs> tak jak serial, i potem musiałbym włączyć następny odcinek, bo bym nie mógł wytrzymać, to na pewno bym to obejrzał w trzy godziny leżąc po prostu. Ale tak jeden film w całości no bardzo rzadko się zdarza.
Lubię sobie zatrzymać różne rzeczy wtedy, kiedy mi to odpowiada, tak? Że pójście do kina i obejrzenie jakiegoś filmu sprawia mi trudność po prostu najzwyczajniej. Ja nie wiem, może to nie jest jakieś normalne, ale, ale za, zaczęło mi sprawiać to trudność. Zaczęło mi sprawiać trudność, że ktoś na jakimś fantastycznym filmie żre za mną popcorn i siorbie kolę.
No, seriale są o tyle fajną sprawą, że e, to nie jest film półtorej godziny, tylko to jest albo dwadzieścia, albo czterdzieści minut i można do tego, e, można przerwać, wrócić i obejrzeć e, kolejny odcinek na przykład później. Ale no jak jest serial super wciągający, no to się siedzi bite nawet kilka godzin i się ogląda, więc e, tak naprawdę duże seriale to są teraz takie filmy, tylko jeszcze bardziej rozwinięte, że to są takie filmy ośmio-dziewięciogodzinne.
Dużo polityki jest teraz w serialach. Serial nawołuje do rewolucji, tak? Generalnie od jakiegoś czasu to serial właśnie przejął tą proletariackość, wiesz, My dziewięćdziesiąt dziewięć procent łączmy się, tak? I naparzajmy, złammy system. To jest to, jest to, wiesz. Tylko się zastanawiam, na ile to jest kontrolowane, tak? Na ile to jest autentyczne, na ile to jest po prostu jakieś tam, wiesz, korzystanie z koniunktury, z naszego wkurzenia na, na świat i na ile to jest, wiesz, na ile my jesteśmy przez te seriale trochę też moderowani.
Co mi seriale dają? Kiedyś sobie próbowałem wmawiać, że dzięki temu mój mózg jest bardziej jakiś kreatywny. W tym momencie myślę, że jedyną realną korzyścią jest to, że zawsze można z kimś o tych serialach pogadać.
To jest mój czas, tak? To nie, niektórzy sobie, nie wiem, dziergają na drutach, inni idą, nie wiem, na spacer, na siłownię, na basen, a ja w ten sposób się relaksuję, tak? I u mnie w domu już każdy wie, że ja po prostu siadam i, i to jest mój czas, tak?
No jest element mojego życia już mm, praktycznie stały, szczególnie od kilku lat, kiedy odkryłem, że w Polsce, w Warszawie dość e, intensywnie działa e, grupa fanów Star Treka.
Co najwięcej dają seriale? Ludzi dają. Ludzi ze wspólną pasją, tak? Myślisz, że ty jesteś tylko taką osobą, a potem się okazuje, że nie, że w całej Polsce czy na świecie jest ich mnóstwo i możecie o tym pogadać.
Przy czym jest jeszcze cała ta pieprzona presja społeczna e, ludzi, którzy oglądają kolejny serial, wchodzi kolejny serial, wszyscy oglądają Grę o Tron, później wszyscy oglądają Zombiaki, później wszyscy oglądają coś tam. I to też już zaczyna działać na takiej formie wykluczenia, jeżeli się czegoś nie, nie ogląda.
Ostatnio czytałam wywiad z szefem jednej, z jednej z sieci kablowych amerykańskich. On powiedział, że w ubiegłym roku nakręcono tam trzysta siedemdziesiąt jeden seriali, w tym roku ma być ich ponad czterysta i on sam, będąc beneficjentem tego trendu, zastanawia się, czy to przypadkiem nie jest bańka, która, która musi pęknąć.
Jest tego tak dużo, że każdy coś znajdzie dla siebie i, i to jest, to jest świetne, tak? I każdy znajdzie też innych ludzi, którzy też lubią to, co on lubi.
W ludziach, w widzach jest coś takiego, że lubią mieć wybór, lubią mieć wrażenie wyboru, bo nie mają wyboru, bo on przecież musiałby się dowiedzieć najpierw, że ten w ogóle serial jest i o czym on jest, żeby go obejrzeć.
To jest tak jak z boys bandami, tak? Że każdy chłopak ma się jakiejś dziewczynie podobać. Jest rudy, jest łysy, jest gruby, jest ten bez jednego zęba. To każdemu się ktoś inny yy, spodoba.
I będzie tego jeszcze więcej moim zdaniem. Netflix zapowiada jakieś szalone plany tworzenia pięćdziesięciu iluś seriali w ciągu roku. Kiedy my to obejrzymy? Czy, czy doba ma czterdzieści osiem godzin? Czy trzeba nam wydłużyć życie? Ja nie wiem.
Seriale już tak mocno się wgryzły w to pokolenie, które jest teraz, że mm, ciężko właśnie spotkać osobę, która nie ogląda seriali. No i pewnie też taką ciężko spotkać, która by je porzuciła, no bo to jest jednak fajna rozrywka. Tylko i aż tyle.